Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kolejne nagranie na moim kanale, kolejny temat debiutowy, wpadki debiutowe. Bardzo dziękuję za pozytywny odzew z pierwszego nagrania, tam było grubo ponad 300 łapek. Także moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję kolejne 10 takich historycznych wpadek. Między innymi będzie porażka Spasskiego, porażka Bronsteina, czy między innymi wygrana Tala. To dziś w dzisiejszym nagraniu to zobaczycie. No i oczywiście odbyło się to w bardzo krótkim czasie, 12-13 ruchów, takie właśnie dzisiaj partie zaprezentuję. Jeżeli chcecie, żeby pojawiło się kolejne nagranie w tym temacie, może partie bardziej współczesne, też jestem w stanie poszukać, to myślę, że miłym gestem będzie z waszej strony 300 łapek i kolejne takie nagranie pojawi się na kanale. Dobrze, zacznijmy od pierwszego przykładu. Wiktor Korcznoj, Szwajcar, oczywiście tutaj pochodzenia ze Związku Radzieckiego, później uciekał tutaj przed reżimem 2499 kontra Boris Spassky i też tutaj uciekinier, tym razem z Francji 2548, partia Stalina z 1948 roku. Tak jak podkreślałem w pierwszym nagraniu, nie jestem pewien, czy te rankingi wtedy, kiedy grano, były właśnie takie, tutaj baza przypisuje im właśnie takie tutaj zdobycze. Zobaczcie, E4, C5, obrona sycylijska, skoczek F3, D6, D4, bicie, skoczek bije, skoczek F6, skoczek C3, te partie grano tysiące razy na turniejach szachowych i wariant smoczy, czyli G6. F4 jest taka pułapeczka, tutaj trzeba oczywiście uważać, żeby po gońcu G7 czasami nie wpakować się w taki wariant, że nastąpi posunięcie E5 i na przykład po tym ruchu skoczek na G4, to też prezentowałem na kanale, jest takie posunięcie goniec B5. Jeżeli goniec zbije na D7, no to jest hetman bije G4, to możesz zobaczyć właśnie w 50 pułapkach debiutowych na moim kanale. A jeżeli będzie posunięcie król F8, no to mamy taki słynny skoczek E6 z atakiem z odsłony. Także tutaj grający Korcznoj z pewnością znał ten wariant i po F4 nastąpiło ze strony Spasskiego goniec G4. Goniec B5, mimo wszystko skoczek z B na D7, bicie, hetman zbił na D7, hetman odchodzi na D3, Spassky E5 ze swojej strony, skoczek F3 i dochodzimy do takiej kuriozalnej sytuacji, w której mistrz świata bicie, bicie robi takie posunięcie hetman G4, jest to posunięcie 11, po czym Korcznoj odpowiada spokojnie, skoczek D5 i tutaj Spassky poddaje partię. Dlaczego tak się dzieje? Otóż jeżeli nastąpi bicie na F3, to wówczas jest szach. Król sobie powiedzmy odchodzi na E7, my jeszcze tego hetmana nie bijemy, tylko robimy wtrącenie, czyli skoczek na D5, król sobie odchodzi, czy tu, czy na D8 i zostajemy po prostu w tej sytuacji z figurą więcej. Po skoczku D5 jest więcej wariantów. Jeżeli na przykład nastąpi posunięcie hetman na E6, no to wówczas mamy takie widełki jak skoczek na C7. No i jeszcze gdyby hetman próbował gdzieś indziej odejść, na przykład może hetman na D7, na przykład na to pole, no to tym razem mamy widełki z tej strony. Także no straszna wpadka Spasskiego. Kolejne 9 przykładów zobaczycie w dalszej części nagrania, także zapraszam. Cześć, z tej strony Maciej Sroczyński ze Szkoły Szachowej SzachMistrz z Kalisza. Witam Cię na moim kanale. Mam nadzieję, że prezentowana tu wiedza jest dla Ciebie użyteczna. Możesz wspomóc rozwój tego kanału poprzez zakup moich książek szachowych, poprzez wpłatę na Patronite. Jeżeli podobają Ci się moje nagranie, zostaw komentarz, udostępnij to nagranie, subskrybuj kanał. Powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Druga wpadka debiutowa, Michał Tal 2660 kontra Rafael Waganian, partia z 1973, Dubna, Rosja. E4, E6, obrona francuska. No, oczywiście na Francuza D4 to jest klasyczna, najlepsza odpowiedź. D5 i tutaj jest do wyboru we Francuzie albo grać skoczek D2, albo skoczek C3. Moim zdaniem skoczek C3 lepszy. Skoczek D2, skoczek C6. No trochę wbrew zasadom, aczkolwiek z tego co kojarzę, to Waganian jest ekspertem w obronie francuskiej. W obronie francuskiej praktycznie w każdym wariancie dochodzimy do C5, także tutaj myślę, że po prostu jakaś taka specyfika debiutowa tutaj pozwala zagrać to posunięcie skoczek C6, skoczek z G na F3, skoczek F6, E5, skoczek schodzi ze strony Waganiana i skoczek B3, F6, próba tutaj naciśnięcie na centrum, żeby białe w jakiś sposób odpuściły, na przykład ze zbiciem, czyli E bije na F, aczkolwiek goniec B5 następuje, FE, DE i Waganian zagrał skoczek C5. Znając Tala, możemy tutaj przypuszczać, że sporo się działo, aczkolwiek partia krótka, też 12-ruchowa. Skoczek G5, tutaj z naciskiem między innymi na punkt E6, żeby widzieć też F7, a może też, żeby na H7 w przyszłości uderzyć. Nastąpiło goniec D7, no i tutaj Tal w dobry sposób wykorzystuje błędy przeciwnika. No myślę, że goniec D7 tutaj nie był ruchem jakoś takim mocno potrzebnym. W każdym razie zaniedbał tutaj rozwój Waganian, a Tal wykorzystuje to w ten sposób. Goniec C6, B bije C6, hetman H5, bardzo ważne wtrącenie, być może Waganian przegapił to posunięcie. No trzeba zagrać G6, tak? Jeżeli będzie król na E7, no to oczywiście mat na polu F7, to widzimy. Po posunięciu hetman H5, jeżeli nastąpi G6, no to Tal hetman F3 i Waganian się poddaje. Tutaj no straszne, straszne tutaj wtopił, można powiedzieć, Waganian w debiucie czarnym kolorem. Grozi mat na F7. Jeżeli czarne będą próbowały zagrać na przykład w ten sposób, czyli hetman E7, no to my oczywiście na początku hetman F7 nie zagramy, tylko zrobimy odciągnięcie. Nastąpi bicie i teraz po hetman F7, jeżeli król pójdzie na D8, widać, po co było to wyciągnięcie pionka, tak? Po co był ten szach, po co było wyciągnięcie, że ten pionek znalazł się na polu G6, bo teraz możemy zagrać takie posunięcie jak hetman F6 i tutaj Tal zostałby po prostu w tej sytuacji z wieżą więcej. Trzeci pojedynek to Plachetka kontra Zin, partia zawodników 2400.
Skoczek F3, C5, B3, skoczek C6, goniec B2, jakieś takie może próba ominięcia teorii przeciwnika, boczne warianty E3, D5, goniec B5 i po E6 zobaczycie, jak tutaj pięknie Plachetka wykorzystał swoje przykątne. Przede wszystkim wygrał partię dzięki temu gońcowi. Nastąpiło skoczek E5 z naciskiem, obrona, roszada, goniec D6 i teraz bicie, bicie i F4. To też jest takie klasyczne, strategiczne ułożenie, gdzie oddajemy gońca i zdwajamy pionki, to między innymi też widzimy w obronie Nimcowicza. Po roszadzie wieża F3 do ataku, to też ładnie pokazuje nam, w jaki sposób możemy atakować. I po skoczku D7 już przedostatnie posunięcie wieża H3. Widzimy, że tu są już zakusy na to, żeby hetman stanął na H5 i żeby zaatakował. No i teraz wpadka jest taka, tutaj myślę, że mógł się zdecydowanie jakoś lepiej bronić, chociażby nawet skoczek bije na E5. Zostało zagrane posunięcie G6, no i popatrzcie, jak piękny, piękny sposób wykorzystał to zawodnik grający białym kolorem. Nastąpiło posunięcie hetman H5. No i teraz no, taki grom z jasnego nieba, potężne uderzenie. Jeżeli nastąpi, grozi oczywiście mat na H7. Jeżeli będzie GH, czyli przyjęcie tego hetmana, no to jest wieża G3, król idzie do boku, no i kończymy partię grając skoczek F7 poprzez podwójnego szacha. Także no byłoby to fantastyczne zwycięstwo. No tutaj zawczasu Zin poddał partię. Zadajecie też w komentarzach pytania, czemu się zawodnicy tak szybko poddają. Ja prezentuję przede wszystkim partię zawodników 2400, 2500, 2600. Myślę, że też 2700 się pojawią na kanale, gdzie oni wiedzą, że strata dwóch pionków czy strata figury to nie ma sensu kontynuacji gry i tak naprawdę oznacza to po prostu porażkę. Kolejna partia i porażka Dawida Bronsteina kontra Levente Lengyel z Węgier, partia z Sarajewo 1971, zobaczcie. 4, 5, skoczek F3, skoczek C6, goniec C4, partia włoska, tutaj mamy trzeciego skoczka, skoczek F6, skoczek G5. Także czy tutaj jakiś atak smażonej wątroby? Po D5, E bije D5 klasycznym błędem jest skoczek D5, to też możesz zobaczyć u mnie na kanale. Atak smażonej wątroby powstaje po ruchu skoczek F7. Z kolei tutaj teoria podaje, że po posunięciu D5 po E bije D5 główną linią jest posunięcie skoczek A5. W partii było inaczej, tutaj myślę, że Węgier zaskoczył pewnie troszkę Bronsteina, skoczek D4. Bronstein odpowiedział C3 z próbą przegonienia tego skoczka, na co B5. Bardzo ostra partia. Goniec wraca na pole F1. Skoczek bije na D5. Tu wisi figura od strony czarnych, ale z kolei tu wisi figura od strony białych. W partii zostało tak zagrane. Przyjęcie, przyjęcie, goniec B5 z szachem, król D8. Mi się ta pozycja, powiem szczerze, czarnymi bardzo średnio podoba, z takim królem na środku szachownicy. Ale zobaczcie, jak czarne tutaj sobie poradziły z tymi problemami. Najpierw krótka roszada. E bije na D4, hetman F3. Myślę, że tutaj była jakaś tam swego rodzaju niedokładność. Po gońcu B7 bronimy to, oczywiście punkt wspólny to punkt G2, czyli chcemy zamatować na tym punkcie.
No i taki teraz Bronstein robi taki niewinny ruch hetman F7, nie przeczuwając tego, co za chwilę nastąpi. No, jeżeli skoczek sobie gdzieś tam odejdzie, no to zawsze może zagrać posunięcie F3. No dobrze, tylko chyba nie przewidział tego posunięcia, że nastąpi ruch skoczek F6. I przede wszystkim hetman zostanie tutaj, ten mat, który groził ze strony białego koloru, czyli mat na E8, został wybroniony poprzez właśnie ten ruch. Jednocześnie czarne też same grożą matem, a jeżeli nastąpi teraz posunięcie F3, to już w tym momencie już grający białymi Bronstein poddał. Po F3 jest takie posunięcie goniec D5 i zobaczcie, jaka śmieszna sytuacja. Hetman miał w tej sytuacji dwa maty, a tak naprawdę został w tym układzie po prostu schwytany. Także myślę, że tutaj Bronstein z pewnością nie był zadowolony po tej partii. Kolejny pojedynek, Gulko kontra Popow. Gulko 2480, Popow 2460, partia z Płowdiw z 1975 roku. Tu mamy gambit wołżański, czyli posunięcie B5, został on przyjęty, A6, skoczek E3. Jest też takie posunięcie, raczej tutaj gra się albo B6, albo po prostu przyjmujemy kolejnego pionka poprzez BA. Skoczek C3, hetman A5, B bije A6. Widzimy, że czarne oddały już w tej sytuacji dwa pionki. Oczywiście jest to za rozwój i za to, żeby się otworzyło skrzydło hetmańskie. Dalej G6, goniec D2, hetman B6, niedobre posunięcie. Tutaj nie należało się obawiać odejścia skoczkiem, nie ma za bardzo gdzie ten skoczek jakoś mądrze coś zaatakować, także można nawet było przyjąć pionka poprzez gońca A6. W partii poszło hetman B6 i po skoczku A4 kolejny błąd. Silnik podpowiadał hetman A7, a tutaj w analizie partia była ściągnięta z bazy. Ktoś podawał, że dobre też było posunięcie hetman D6. I teraz po posunięciu skoczek C5, jest to ruch, który też nastąpił w partii. Nie gramy hetman bije C5, bo wówczas mamy posunięcie wieża C1. No i tutaj się może to w ogóle skończyć matem. Tylko po posunięciu hetman D6, skoczek C5 bierzemy sobie po prostu tego pionka. Czarne za chwilę też odbiją tego pionka, są w tej sytuacji bez jednego piona, ale mają dosyć dobry rozwój figur. Po skoczku A4 Popow zagrał hetman C7, skoczek C5 z wykrzyknikiem, z tym samym motywem, bardzo ładnym. Jeżeli hetman zbije na C5, no to wieża C1 i zdobycie gońca na ostatniej linii. W partii to nie zostało przyjęte, czarne zbiły pionka na D5, wieża C1, skoczek C6 i po E4 te figury się nie skoordynowały. Niestety to latanie hetmanem zostało tutaj w bardzo dobry sposób wykorzystane przez Borisa Gulko. Ten skoczek też tutaj się jakoś nie zadomowił zbyt dobrze. Skoczek B4 jest tylko gwoździem do trumny, ponieważ jest takie posunięcie hetman A4. Grozi teraz takie posunięcie, po prostu zwykłe zbicie tej figury. Jeżeli byłoby jakieś podbronienie w stylu hetman na B6, no to między innymi goniec B5 i ta figura tutaj jest po prostu ugotowana. Jakieś takie grozi bezpośrednie zbicie, czy też posunięcie A3. No widzimy, że tutaj białe figury po prostu dominują na planszy. Także zwycięstwo w 12 ruchach. To była piękna wpadka. Fedorow kontra Czernin. Fedorow 2436, Czernin 2614, partia z Mińska z 1980.
Nastąpiła obrona skandynawska, skoczek F6, skoczek C3, bicie, skoczek F3, skoczek C6, D4, bicie, bicie i po gońcu G4 trzeba uważać na niebronione figury. Po D5 skoczek E5. No i tutaj już można się domyślać, że z pewnością białe powinny w tej sytuacji przeliczyć, co będzie jednak po skoczek bije E5, czyli oddajemy hetmana. I tutaj silnik podawał, że ta pozycja będzie koło równości, ale trzeba zagrać bardzo dokładnie. Także tutaj białe zaryzykowały, przyjęły to. Skoczek bije E5, goniec bije D1 i oczywiście główna linia to goniec B5 z szachem. Czarne no, nie mają wyjścia, odpowiadają ruchem C6. Po D bije C6, jedynym ratującym ruchem o dziwo w tej pozycji było posunięcie goniec E2. Taki dziwny ruch. Oczywiście główna groźba białych to jest BC, tak? Tutaj z odbiciem hetmana albo z kolejną promocją. Także po gońcu E2 już tego ruchu B, CB nie ma, no bo jest po prostu goniec bije B5. A z kolei po posunięciu goniec E2 król to bije, to była taka odpowiedź hetman D5. No i w tej sytuacji po CB jest po prostu bicie na B5 z szachem. Także no dosyć trudny ruch do znalezienia. W tej pozycji Czernin arcymistrz nie znalazł tego posunięcia, zagrał słabszy hetman D5 i po prostu przegrał partię. Także nastąpiło bicie. Teraz już widzimy, że nie ma bicia z szachem, bo po prostu białe wygrywają poprzez promocję w tej sytuacji. Nastąpiło król na D8 i teraz, żeby zbić sobie bez przeszkód i zrobić promocję, trzeba jeszcze wtrącić takie posunięcie jak skoczek na C6. No i teraz po odejściu króla robimy promocję i w tej sytuacji białe wygrywają. Także tutaj po posunięciu D5, skoczek E5, no ruch bardzo, bardzo ryzykowny, co właśnie udowodnił biały kolor. Kolejna partia Andonow kontra Lputian, tym razem wpadka czarnego koloru. Skoczek F3, D5, C4 bicie, hetman A4 z podwójnym uderzeniem na króla oraz na pionka. I teraz białe odbijają tego piona. E6, D4, po B5 hetman się wycofał, skoczek A6 z jakąś między innymi groźbą na B4, dlatego białe grają A3, C5, bardzo dobrze czarne sobie tutaj radzą, za chwilę dołożą wieżę na C8, no i hetman sobie na otwartej linii z wieżą nie poradzi. Bicie, skoczek na C5, goniec E3, rozwój, wieża C8, rozwój, skoczek z B2, znowu się rozwija, skoczek F6 i po G3 hetman C7, tutaj duża, duża wpadka po gońcu D4 tego zawodnika białym kolorem, ponieważ nastąpiło fantastyczne posunięcie skoczek na D3. Jeżeli ED, no to widzimy, że hetman spada, a jeżeli hetman bije na D3, no to zobaczcie, Kończyłoby się takim pięknym matem, czyli bicie, bicie i tutaj czarne zamatują w taki sposób. I na koniec taka bardzo śmieszna wpadka. Białymi Adrian Michalczyszyn, znakomity trener, kontra Oleg Romaniszyn z Ukrainy. Partia z Kirgistanu z 1981, czyli D4, skoczek F6, C4, G6, skoczek F3, goniec G7, skoczek C3, D5, mamy obronę Grünfelda. Bicie, bicie E4, bicie, bicie. W obronie Grünfelda czarne oddają centrum, za chwilę o to centrum walcząc ponownie, czyli jest właśnie posunięcie C5. Goniec E3, hetman A5 grozi teraz jakieś CD, trzeba tutaj przekątną obstawić, czyli właśnie jest to hetman D2. Po skoczku C6 wieża B1, między innymi z taką groźbą jak wieża na B5. Dlatego czarne pozbywają się pionka i po roszadzie nasz, trudno uwierzyć, tutaj zawodnik grający białym kolorem, zawodnik 2500 gra takie posunięcie D5, za co go spotyka po prostu ogromna kara, czyli posunięcie goniec C3 i porażka. Także kolejne 10 przykładów zostało dzisiaj zaprezentowanych. Tak jak mówiłem na początku nagrania, dajcie znać, czy taka forma Wam odpowiada. 300 łapek utwierdzi mnie w przekonaniu, że chcecie zobaczyć kolejną część wpadek debiutowych. Tym razem poszukam zawodników bardziej współczesnych. Dobrze, dziękuję, do zobaczenia. Życzę oczywiście powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.